Znów nas ostatni, Panie, podaj szczęśliwą dobrą noc.
Brawo. Tak, to y, ja sobie tutaj pozwolę tutaj w imieniu y, tutaj ojca misjonarza. No wiadomo, wczoraj przyjechał, dzisiaj już ma y, pełny, y, no y, wiadomo, wypełniony dzień. Przed nami jeszcze, przed nim, a przed nami jeszcze no, rekolekcje trzy dni. Chciałbym tutaj wyrazić ogromne, serdeczne, gorące Bóg zapłać naprawdę Panu Sołtysowi za umożliwienie tutaj otwarcie sali i tak dalej, za to, po prostu za to ciepło, które tutaj jest, mimo tego ciepła, także, że tak powiem, tutaj ciepła na, naszych serc, także chciałbym serdecznie Bóg, Bóg zapłać tutaj, o, tutaj, no, tutaj koło Gospodyń Wiejskich za przygotowanie takiej pysznej, naprawdę wspaniałe, naprawdę taką biesiady i tak dalej, więc to pięknie i za waszą tutaj obecność, no, że to zostało tak przyjęte i bardzo, no, ojciec jest po prostu, no, wzruszony, no jest pozwól tymi słowami wyrazić za tak piękne, można powiedzieć, taką piękną, wspaniałą, życzliwą atmosferę właśnie, a tego właśnie nam po, potrzeba na, na, na co dzień. Dobroci, życzliwości, serdeczności, innymi słowy, dzielenia się tym wszystkim, co mamy. A to jest najważniejsze, dzielenia się przede wszystkim sobą. I to jest największy skarb i to jest właśnie ten największa, można powiedzieć, możliwość, co człowiek drugiemu człowiekowi może, może dać. Oczywiście najpierw to, co materialne, jasno zrozumiałe, jedzenie, ale oprócz tego, kiedy jesteśmy, jak to się mówi, w sposób materialny tak troszkę napełnieni, to wtedy właśnie tutaj i rodzi się taka potrzeba dzielenia, dawania właśnie siebie w sposób taki, po prostu, no, y, y, dawania w sposób duchowy, a więc przyjazny, taki sposób właśnie tutaj dzielenia się dobrym słowem, zrozumienia, solidarności z drugim człowiekiem i tak dalej. Bo któryś z nas dzisiaj tutaj obecny czy nieobecny, bo ma nie tylko te dobre, piękne, wspaniałe dni, ale też przeżywamy różne trudności związane z brakiem zdrowia, cierpieniem tym duchowym, duchowym, materialnym, czy choćby nawet no, nieustanną troską o drugiego człowieka, czy też takie zwykłe, codzienne sprawy, które nas wszystkich w jakiś sposób